Misia, a Misia. Ding!
Thank you for the ticket.
You're welcome.
Nareszcie pójdę do nowej szkoły w Polsce. Wyprowadzę się z Irlandii, idę do samolotu. Wchodzę do drzwi.
Ladies and gentlemen, the plane has landed. Please fasten your seatbelt when taxiing. Ladies and gentlemen, the plane is about to take off. Please fasten your seatbelt. Thank you. Ladies and gentlemen, the plane has landed. Please fasten your seatbelt when taxiing.
Ach, nareszcie. Jest noc. Aha, no tak. Przecież leciałam cały dzień. Powinnam się zapisać do szkoły. Może znajdę jakąś szkołę. Podobno to była jakaś fajna szkoła. No tak, 100, 132. Może ktoś mnie podwiezie. Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy mógłby pan mnie podwieźć do szkoły 100, 132?
Jasne, niech pani wsiada. Proszę bardzo.
O, ślicznie dziękuję.
Jedziemy. Szkoła 30, 132. Jesteśmy na miejscu, młoda damo.
<laughs> Dziękuję, muszę się do niej zapisać. Jestem nowa w Polsce.
O, to świetnie. To ja wracam. Pip, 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 pip.
<laughs> Miły ten pan. Chyba powinnam już wejść. <laughs> Dzień dobry, chciałaby się pani zapisać do szkoły? Tak, jasne.
Ma pani swoje dokumenty?
Jasne, jasne. Już je wyciągam. Moje dokumenty.
Dobrze, pójdę tylko do dyrektorki, żeby się podpisała.
Będę chodzić do szkoły.
Jest nowa uczennica, pani dyrektor. Tak, i co z tym wspólnego? No, chciała się zapisać. Wyrzuciłam ze szkoły w ogóle. Ale dlaczego? Ona ma nie być w mojej szkole. Ma mieć moje pozwolenie. Jak ona się nazywa? No, nie wiem, nie zapytałam się jej. Gnaj tam na dół i się jej zapytaj natychmiast! Dobrze.
Mamy kiepską dyrektorkę. Jak się nazywasz, młoda damo? E.D.M.B.B. E.D.M.B. Podpisz się, proszę. Proszę, pani dyrektor.
To co to ma być? Co to w ogóle jest za dziewczyna?
No, E.D.M.B.B.
Pokaż mi ją, niech ona tutaj przyjdzie.
Dlaczego pani płacze?
Jestem tylko zwykłą służącą tej głupiej pani dyrektorki.
Ona jest naprawdę taka zła?
Tak, każę ci, żebyś tam przyszła.
Dobrze. Dla ciebie wszystko.
Dla ciebie wszystko?
Tak, dzień dobry.
No i co ty tutaj robisz?
No, chciałam się tutaj uczyć w szkole 132.
W szkole 132?
Tak, to ta szkoła.
Chyba coś ci się pomyliło. To 134.
Nie. Wszystko słyszę, ona ma rację. To 132.
Masz mi dać wszystko, co masz.
Ale.
Idź po swoje dokumenty. Dobrze. <laughs> Ciekawe, czy przyjdą jakieś nowe osóbki.
Potrzebuję dokument. Proszę bardzo. Bardzo pani dziękuję. Jaka miła dziewczyna.
No gdzie ona?
Właśnie to moje dokumenty.
Dawaj mi je!
Ale to moje dokumenty.
Oddawaj mi! I oddawaj mi je, ty wstrętna mała dziewczynko! Nareszcie. No, możesz już iść na dół, zaraz się zaczyna lekcja. Śpiesz się, szybciej!
<laughs> Czas wyrzucić na balkon.
Już po tobie, E.D.M.B.B.
No. Lekcja. Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. O, tak. Zaczekajcie, dzieci. Halo? Mhm. Tak, przyjdź, proszę. Dzisiaj przyjdzie pani Miss Jive. Zapraszam pani.
Dzień dobry. Chciałam wam, dzieci, powiedzieć...
Co pani Miss Jive?
Chciałam wam, dzieci, powiedzieć, że dzisiaj przychodzi nowa koleżanka.
Co? Nowa koleżanka, nie rozumiecie? Tak, dzisiaj przyjdzie nowa dziewczynka, żeby się z wami trochę odwiedzić, żeby was przywitać, bo ona przyjechała daleko z Irlandii i bardzo chciała się z wami spotkać. Ale jak to? Jak to się chciała z nami spotkać? Nie znała nas! No, po prostu chciała mieć przyjaciół.
Przyjaciół? Ja chętnie zostanę jej przyjacielem.
Świetnie, dzieci. Dlaczego leżysz, Pranksta? A położyłam się. Dobrze, zapraszam E.D.M.B.B. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę pani, mogę już iść? Tak, jasne, pani Miss Drive. E.D.M.B.B, może powiesz niektóre rzeczy, które lubisz, na przykład ile masz lat? Dobrze. Dzień dobry wszystkim, nazywam się E.D.M.B.B. Mam 17 lat i chcę poznać przyjaciół. Lubię chodzić na pikniki i spędzać dużo czasu na dworze. Bardzo ślicznie powiedziałaś. Może znasz jakiś wierszyk na ten temat? O, bardzo panią przepraszam, ale nie. Dobrze. Dzisiaj akurat będziemy robić łatwe zadania. Łatwe? Ja. Tak, wiem, umiesz inne, trudniejsze, ale na razie takie łatwe. Będziemy czytać jeszcze trudną lekturę szkolną. Czytać? Tak. Doskonale umiem czytać. Dobrze, może tutaj sobie Diva siądzie z E.D.M.B.B. Kolejna dziewczynka, mam siedzieć obok niej, wolę sama. A w sumie? Fajnie mieć koleżankę. Zapraszam cię, E.D.M.B.B. Dziękuję, Diva. Dobrze, dzieci. Mam nadzieję, że E.D.M.B.B. przyniosła wszystkie lektury szkolne i książki, zeszyty. Tak. Dobrze, teraz sprawdzę obecność. O, E.D.M.B.B. wpiszę się od razu do dziennika elektronicznego. Zaraz przyjdę. Jeszcze wpisałam. Dobrze, teraz sprawdzimy obecność. Muszę najpierw was policzyć. Raz, dwa, trzy. Jest was 6. Czyli E.D.M.B.B. jest szósta, bo przyszła ostatnia do tej klasy.
Dobrze. Touch Guy.
Obecny.
Punk Boy.
Obecny.
SPF Cutie. Obecna. Prankster. Obecna. Diva. Obecna. E.D.M.B.B. Obecna. Dobrze. Teraz otwórzmy sobie nasze lektury szkolne. A jest może jeszcze Splatters? Ej, proszę pani, ja wiem, co się stało z Splatters. Co się stało? No bo ona ma wysypkę i ona jest zaraźliwa i nie może na razie przyjść do szkoły.
O, biedna Splatters.
A jest może Wali Bibi? Tak, jestem! Spóźniłam się! Jeju! Wali Bibi, chodź tutaj. No, czego? Wali Bibi, posłuchaj, nie wolno tak się odzywać. Tak brzydko. I <laughs> ściągnij okulary, proszę.
Nie, to moje!
Mamy dzisiaj nową uczennicę E.D.M.B.B. Weź, jaka głupia. I proszę cię bardzo, Wali Bibi, żeby się jej nie dokuczała, jest nowa i chcę, żebyś ją bardzo ładnie przywitała.
<laughs> Nigdy nie spełnię twojego życzenia.
Wali Bibi, bo ci wstawię jedynkę.
O, jeju, dobra.
Najpierw ściągnij okulary. No dobra, jeju, cicho już bądź. Czyli jest 7 osób. Tak.
Tak, jeju, nie drzyjcie się!
Proszę się uspokoić, Wali Bibi. Po pierwsze, nikt nie krzyczy, tylko ty krzyczysz.
Że co? Ja nigdy nie krzyczę!
Czy ktoś mi krzyknął tam na dole? No tak, lepiej nie krzyczcie. Dlaczego? Podła dyrektorka może przyjść.
Krzyki. Wiedziałam! Nie dają mi pracować.
Idzie tu. Czy ktoś tutaj hałasuje i mi
przeszkadza w pracy?
Chyba się pani pomyliła, to nie ta klasa. To pierwsza B.
Pierwsza B?
Mamy szczęście. Nie ma żadnej pierwszej B, idę spać. Wali Bibi, proszę się przestać czesać. Jeju, mam się uczyć tej głupiej, nudnej lektury? To dla twojego dobra. Ech. Już wolę jeździć na tyrolce. Jakie tyrolce? No na tym. Na Tarzanie.
O, tak, Tarzan. Dobra, cicho, bo znowu przyjdzie ta głupia baba.
Ach, chyba mi się coś przyśniło. Dzieci, nie mówcie tak o niej, bo tutaj przyjdzie. I niektórych zamyka samych na balkonie. Pamiętacie to? Otwórz! Otwórz! Otwórz mi proszę! Otwórz! Ach, tak, pamiętam to. Nie chcę, żeby to się już nigdy stało. Ależ to straszne! Tak, dzieci, wiem, straszne. Niektórych nawet nauczycieli zamyka i mnie też raz zamknęła. Że co? Taką miłą nauczycielkę? No. Jak ja tam nie cierpię być. Jeszcze ja tam byłem, jak burza lała. I Punkboy też. Nie, na tym balkonie jest po prostu okropnie. To prawda, ja miałam burzę i nawet raz, jak był czarny balkon, to strzelił piorun. No i teraz jest fioletowy. Tak, pamiętam to też, to było okropne naprawdę. I jeszcze tam był Punkboy i jakby w niego strzelił piorun, to po prostu koniec świata. No, ale mam szczęście. Uff. Ciesz się, Punkboy. Wiem. Wali Bibi, dlaczego nie otworzyłaś lektury szkolnej? Bo mi się nie chce. Proszę włączyć lekturę szkolną albo zadzwonię do mamy. To se zadzwoń. Nie, mnie to wszystko nie obchodzi. Nie obchodzi cię? Dzień dobry. Tak, dzień dobry. Czy coś się stało? Czy Wali Bibi jest okej? Tak. Tak, to prawda. Jestem okej. Niech pani posłucha. Co się stało? Wali Bibi okropnie się zachowywała. Nie chce jej się otwierać lektury, czesze się na lekcjach i krzyczy, aż pani dyrektorka przyszła. Zaraz panią przyjadę i sobie z nią porozmawiam. Dobrze, ale to może już po lekcjach, żeby trochę się nauczyła czegoś. Dobrze. Bardzo pani dziękuję, że mi pani to powiedziała. Dobrze. No. Teraz Wali Bibi, masz nauczkę. Kurde bele. Co jest znane w środku gór Tatry? Ja wiem, ja wiem, ja wiem! Co? Morskie oko. Bardzo dobrze. Które zwierzę jest najszybsze z Londynu? Proszę pani, w Londynie? Nie, przepraszam, na pustyni, <laughs> pomyliłam się. <laughs> <laughs> Ja! Słucham. Gepard. Na pustyni. Mogłabym mi odpowiedzieć? Jasne, E.D.M.B.B. Wielbłąd. Bardzo dobrze. Słuchajcie, E.D.M.B.B jest taka mądra. Może powinna iść na dodatkowe lekcje. O tak! Świetnie, bardzo bym chciała. To bardzo świetnie. <laughs> To bardzo dobrze. Świetnie, nie brzmi tak dobrze. <laughs> Ogólnie nie rymuje się do tego wyrazu. Tak po prostu. Ale nie, nie, nie się, ja się tylko tak pomyliła i że to nie pasuje do tego wyrazu. No bo tak. Pa, pa, pa. <laughs> Pani jest taka śmieszna. No, raz śmieszna, nas tak fajnie. <laughs> Wiem. Dzieci mnie uwielbiały w pierwszej klasie, w piątej i teraz szósta. Jeju, liceum już druga klasa. <laughs> Pomyliła się. <laughs> Pani jest taka śmieszna. <laughs> Dobrze. Teraz może, które jest największe morze na świecie? Ocean Atlantycki. Równa się Pacyfik. Bardzo dobrze. Koniec lekcji, teraz religia. Przepraszam dzieci. Nie, nie będę już taka nigdy niemiła. Dobrze? Tak. Jaka piękna ta nowa. Hej! Ktoś mnie woła? Hej! O nie! Prank myślę, że to do niej. To do mnie? Nie, nie, nie! A do kogo mówiłeś hej? Do dyrektorki. Nie, nie, spokojnie, Taczgaj, uspokój się. Do pani wychowawczyni. Ale pani wychowawczyni już poszła. No ale wołałem ją. Taczgaj, czy coś się stało? Wołałeś mnie? Tak. A o co chodzi? A chciałam się spytać, czy będziemy mieć dzisiaj angielski? Nie. Taczgaj, chłopie, gadaj. Jak będzie przerwa. Dzień dobry. Touch Guy, obecny. Punk Boy, obecny. SPF Cutie, obecna. Prankster, obecna. Diva, obecna. Wali Bibi, obecna. I jakaś nowa tutaj jest. E.D.M.B.B, obecna. Dobrze, wstajemy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako i w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Amen. Dobrze, dzieci, teraz jutro jest sobota, a w niedzielę ja pójdę do was. W niedzielę się spotykamy w szkole i idziemy razem do kościoła. Dobrze. Zgadzamy się? Tak. Po religii. Do widzenia. Do widzenia.
O, przerwa, nareszcie mogę ci to powiedzieć.
Gadaj. Ej, Prank, to mieliśmy iść zobaczyć do tych małych babasków do klasy. No tak, chodźmy.
SPF nie wchodź tu!
Prank, o co ci chodzi?
Oni tu wariują, skaczą, piszczą!
Teraz ty piszczysz.
Nieważne.
Ty, chodź za mną. Już idę. No i gadaj, co się dzieje? Ta nowa. A, nowa. No i co? Chyba ją kocham. Uuu, masz dziewczynę. No chyba tak. Ona jest taka piękna i ma takie piękne oczy i włosy i po prostu, nie, no po prostu cud. <laughs> Jutro organizujemy ślub.
Że co? Jeszcze się z nią w ogóle nie poznałem.
Chłopaki, czy wszystko dobrze?
Co ty tutaj robisz?
A nic, po prostu sobie chciałam tutaj do was przyjść, no bo myślałam, że jestem taka, no po prostu, no chciałam sobie z wami porozmawiać.
Słuchaj, bo lepiej stąd pójdę.
Pangu, zaczekaj!
No dobra, ale będę tu. Wiesz co, bo ja ci chciałam powiedzieć...
Co mi chciałeś powiedzieć?
Że cię... Chłopie, co to miało być? Nieważne, chodź na dół.
On mnie kocha? Druga część za chwilę.